Shalom, shalom. Strażnica Serca po długim czasie. Dzisiaj następna część, 5 7b książki Jasser Arafat, postać apokaliptyczna. Zanim zaczniemy czytać, wszystkiego najlepszego w nowym roku, gregoriańskim roku, bo mój rok zaczyna się dopiero na wiosnę. No i oczywiście zbliżenia się do Boga, zbliżenia się do Jeszuy Mesjasza, bo żyjemy w czasach ostatecznych. Życzę Wam wewnętrznego pokoju, tego shalom. To jest niesamowity, niesamowity wyraz. Shalom. Dobra, to zaczynamy piątą część 7b. Ci, którzy obserwują ten kanał i czytali, czy widzieli i słyszeli moje czytanie przed tym, nawiążą do tego. A więc zaczynajmy. W styczniu 1996 roku Reader's Digest opublikował artykuł zatytułowany Rzeczywisty porządek islamu. Żyjąc na Bliskim Wschodzie, osobiście obserwowałem tamtejszą rzeczywistość. Życzę sobie, żeby przesłanie tego artykułu było faktem, a nie fikcją. Autor Saad al-Ashmawai zapewnia nas, mój islam jest religią tolerancji i braterstwa. To mogłoby być prawdziwe. Niestety podobną religię akceptuje mały procent z prawie 1,5 miliardów muzułmanów na ziemi. Al-Ashmawai zrównuje Boga Izraela z Allahem, czyniąc z nich jedno. Prawda jest taka, że Allah to imię jednego z wielu arabskich dżinów żyjącym w kamiennym domu w Mekce, o którym Koran mówi, że zbudował go Allah. Mahomet zniszczył innych, a potem spośród demonicznych bożków wybrał jednego Allaha, aby był Bogiem islamu. Jest jeszcze inna błyskotliwa myśl zawarta w opisie islamu Al-Ashmawego. Hadith lub Sunna. Muzułmanie mają więcej niż jedną religijną księgę, która określa ich religijne wierzenia i ich sposób życia, tak jak u Żydów, na przykład Talmud. Muzułmanie postępują na podstawie Koranu, jak również według hadith, to znaczy według postanowień proroka Mahometa i jego zaleceń, jak muzułmanie powinni żyć. Może pan Al-Ashmawai wykazał odwagę, prezentując swoją własną, modernistyczną gałąź islamu, która odrzuca hadith. Ma do tego prawo, ale jeśli sprawa stanie się zbyt głośna, to ryzykuje jak Salman Rushdie, że ktoś wyda na niego wyrok śmierci. Opisane przez Rushdiego ustanowienia Koranu islamu, pod którym wielu muzułmanów się podpisuje, sprowadziły na niego gniew islamskiego świata.
Pan Al-Ashmawy powinien być szczery wobec swoich czytelników i przyznać, że islam znajduje się pod wpływem hadith. Tylko jeden z wielu wersetów hadith pokazuje wielką tolerancję i braterstwo islamu. Napomina wiernych, będziesz walczył przeciwko Żydom i zabijał ich, dopóki nawet kamień będzie mógł powiedzieć: chodź tutaj, muzułmanie, tam jest Żyd ukrywający się przede mną, zabij go. Jeśli jesteś jednym z tych, którzy wierzą, że Bóg islamu jest także Bogiem Żydów, ludzi wybranych, rozważ, czego hadith naucza muzułmanów o naturze ich Boga, kiedy głosi: niech Allah zniszczy Żydów. Przykro to przyznać, lecz Reader Digest nieświadomie stał się medium, przez które świat islamu zdołał ogłosić kłamliwe twierdzenie mówiące, iż islam jest motywowany przez życzliwego i kochającego ducha. Jeśli jakikolwiek muzułman, czy to w USA, czy w kraju arabskim, nie jest aktywnie zaangażowany w dżihad do chwili, gdy cały świat stanie się częścią narodu islamu, to w rzeczywistości nie wierzy i nie jest wiernym uczniem. Z nawoływaniem do gwałtu spotyka się dzisiaj Izrael i cały świat. To powód, dla którego pokój na Bliskim Wschodzie jest niemożliwy, tak długo, póki istnieje Izrael. Nie nastanie również dla reszty świata, póki istnieje jakikolwiek inna religia. Źródłem konfliktów na Bliskim Wschodzie jest oczywiście spór terytorialny, lecz w większym jeszcze stopniu duchowy. Fakt, że Izrael zdołał przeżyć w morzu islamskiej nienawiści, jest obrazą Boga islamu. Słowa Pana w 1 Mojżeszowej 16:12 wkrótce się wypełnią. Zobaczymy, że nie wyniknie z tego w dniach ostatecznych walka Europy i Kościoła Pogan lub Europy Izraela, nawet USA czy Rosji. Pan powiedział, iż ręka Ismaela będzie przeciwko ręce każdego człowieka, a ręka każdego człowieka przeciwko Ismaelowi. Ta zapowiedź jeszcze się nie wypełniła, lecz taka będzie z pewnością istota światowego konfliktu czasów ostatecznych. To konflikt pomiędzy Ismaelem a Izakiem, po drugie zaś pomiędzy Ismaelem a resztą świata. Oczywiście to jest tak samo konflikt pomiędzy Ezawem a Jakubem.
Abraham i jego potomkowie zostali powołani, aby odziedziczyć ziemię. To jest w Księdze Rodzaju 4:13. Obietnica zostanie wypełniona w jednym z dwóch możliwych synów, albo przez Izaaka, albo przez Ismaela. Król Żydów powiedział nam, kto wygra wojnę i przypieczętował swe zwycięstwo na krzyżu. Zamach bombowy w Światowym Centrum Handlowym w Nowym Jorku, gdzie w przybliżeniu 1000 osób poniosło śmierć lub doznało ran, był deklaracją tego, co muzułmański świat myśli na temat wszystkich niewiernych. To nie tylko wojna przeciwko Izraelowi, to wojna przeciwko wszystkim, którzy nie chcą zostać muzułmanami, wszystkim należącym do domu wojny. Plany podłożenia innych bomb w Nowym Jorku zostały udaremnione, ale ten niewątpliwy sukces FBI nie likwiduje praktyki podkładania bomb i terroryzmu. Ona znajdzie swe urzeczywistnienie, albo islam nie jest islamem. Jeśli zaś islam jest religią tolerancji, jak mówi Al-Ashmawai, lub jest mniej fanatyczny w USA, dlaczego Louis Farrakhan, lider Marszu Miliona Czarnych Muzułmanów na Waszyngton, spotkał się po tym marszu z libijskim przywódcą Muammarem Kaddafim? Celem tego spotkania było zintegrowanie 10 milionów muzułmanów i Arabów w USA, aby mogli wywierać znaczący wpływ na wiele spraw. Kaddafi wysygnował eine miliardów dolarów pomocy dla Farrakhana i jego organizacji, by pomóc w osiągnięciu tego celu. Jedyny rodzaj wpływu, który Kaddafi kiedykolwiek akceptował, to terroryzm i gwałt. Jeśli islam Farrakhana jest nastawiony pokojowo i szuka wpływów, aby działać dla dobra USA, to dlaczego spotkał się on z jednym z najbardziej gwałtownych, szalonych przywódców świata islamu i jakie otrzymał od niego rady co do kształtu zamierzonych wpływów? Jaką rozsądną, pełną mądrości radę mógł Kaddafi oferować komukolwiek? Ażeby nie być oskarżonym o szkalowanie pana Farrakhana, pozwolę, by przemówił sam. W lutym 1996 ostrzegł: Bóg zniszczy Amerykę rękami muzułmanów. Możemy więc oczekiwać kolejnych zniszczeń i bomb za miliard dolarów, niektóre mogą być atomowe. Konflikt wieków pomiędzy Ismaelem a Izaakiem. Ja bym tu naprawdę powiedziała, to jest konflikt pomiędzy Ezawem i Jakubem. Bowiem to jest konflikt o pierworództwo.
Kto sprzedał pierworództwo Jakubowi za talerz zupy? Ezaw. I to jest właśnie ta linia tego Ismaela, to jest ta linia właśnie tych narodów arabskich, którzy walczą do tej pory o pierworództwo, bo wtedy pierworództwo było czymś specjalnym. Konflikt wieków pomiędzy Ismaelem a Izaakiem, tutaj tak to piszę jeszcze, nie? Który swój początek ma w Księdze Rodzaju, skończy się w objawieniu. Niestety Al-Ashmawei nie rozumie, że jest to duchowa bitwa, która nie zna końca, dopóki Mesjasz i jego uczniowie nie wygrają tej wojny. Jak ślepi jesteśmy, przyjmując, że konflikt w dniach ostatecznych zacznie się od Europy. Wypowiedzenie wojny zostało już podpisane krwią tysięcy tak zwanych islamskich męczenników, którzy zginęli, walcząc z niewiernymi. W każdej sytuacji, w której ginie kolejny muzułmanin, czy to w samobójczym ataku bombowym, czy też w starciu z Izraelitami, wierni wpadają w jeszcze większą nienawiść wobec krwi Izraela i zachodniego świata. 6 stycznia 1986 roku odbył się w Gazie, pierwszym autonomicznym obszarze OWP, pogrzeb 30-letniego Jihi Ayashaja. Był on znany w Izraelu i w świecie palestyńskim jako inżynier. Istotnie był inżynierem chemikiem, który produkował bomby używane później w samochodach, pułapkach, w ostatnim pojęciu samobójczych aktach na izraelskie autobusy itd. Izrael próbował rozmawiać z nim legalnymi sposobami. Premier Rabin osobiście prosił Jassera Arafata o ekstradycję Ayaszego, aby mógł on stanąć przed izraelskim sądem. Arafat odmówił. Chociaż źródła izraelskiego wywiadu wiedziały, że Ayaszach mieszka w Gazie, władze palestyńskie w Gazie przeprowadziły poszukiwanie i stwierdziły, że nie można go odszukać. Gdy Arafat twierdził, że nie ma pojęcia, gdzie jest Ayash, ja nie wiem, jak się to nazwisko czyta, Ayash, tak, Ayash, szef bezpieczeństwa Arafata, Ibril Rajob, był w stałym kontakcie z tym ekspertem od materiałów wybuchowych. Powołując się na źródła wywiadu izraelskiego, wiemy dziś, że Arafat i Rajub planowali dopomóc Ayashowi, aby mógł przeprowadzić więcej samobójczych zamachów w Izraelu zaraz po przekazaniu Hebronu OWP.
Arafat i terroryści z Hamasu zdecydowali wspólnie, że należy raczej powstrzymać dalszy terroryzm w Izraelu, dopóki Arafat nie otrzyma od Izraela wszystkiego, czego żąda. Oczywiście zachodnie media utrzymują, że Arafat nie jest zdolny do kontrolowania Hamasu. Ich reportaże stwarzają iluzję, że biedny Arafat nie może przekonać Hamasu, że zaprowadzenie pokoju to dobry pomysł, bo trudno przemówić do fanatycznych ekstremistów. Ludzie mają jednak nadzieję, że Hamas nie zdoła zaszkodzić procesowi pokojowemu. Jerusalem Post wyjaśnia, w obecności zachodnich przywódców Arafat gra rolę dobrego chłopca, który negocjuje z Izraelem, podczas gdy Hamas jest złym chłopcem, który atakuje Izrael. Jeśli należysz do tych, którzy wierzą, iż terroryści z Hamasu są poza wszelką kontrolą i masz co do tego wątpliwości, mogę udowodnić, że istnieją utrzymywane w tajemnicy formalne związki pomiędzy OWP a Hamasem. Patrz punkt 14.31 w rozdziale, ale to później będziemy czytać. Nikt nie ma pewności, dlaczego telefon komórkowy Ayasha eksplodował nagle podczas rozmowy. Zwykłe telefony komórkowe zazwyczaj nie eksplodują. To jest właśnie ta sytuacja, którą żeśmy widzieli przed miesiącami, kiedy te walkie-talkie eksplodowały w kieszeniach właśnie tych samych terrorystów. 1996. Zobaczcie, jak długo to już jest, jak długo ten konflikt, cały konflikt żyje. I właśnie to jest taki moment, kiedy możemy naprawdę powiedzieć, że faktycznie ten konflikt nigdy się nie skończy. On będzie zawsze utrzymywał się na powierzchni, dopóki oczywiście nasz Mesjasz nie przyjdzie. Ekspert od wybuchów zginął z rąk innych ludzi, sprawniejszych niż on sam, Izraelitów, którzy zadzwonili do niego z Tel Awiwu. Kiedy upewnili się, że właśnie on mówi przez telefon komórkowy, nadali sygnał do urządzenia wybuchowego, które zainstalowali w telefonie. Kto mieczem wojuje, od mieczu ginie. To jest objawienie 13:10b. Zaskoczyło Arafata zapewne, że izraelski wywiad mógł znaleźć Ajasza na jego własnym terytorium, gdy tymczasem poszukiwacze Jassera Arafata nie mogli. Arafat oskarżył wtedy Izrael o zabicie bohatera i męczennika. Pogrzeb wzbudził strach w sercach wielu Izraelitów. Był to mściwy tłum 250 tysięcy palestyńskich obywateli, największa demonstracja Arabów w historii Izraela.
Palestyńczycy zaprzysięgli zemstę. Miała ona miejsce pomiędzy 21 stycznia a 4 lutego 1996 roku w formie 4 samobójczych aktów bombowych, w których zginęło lub zostało rannych 200 Izraelczyków. Większa ilość męczenników za islam jest nieunikniona, ponieważ rośnie liczba wolontariuszy. Wielu chce być następnym samobójcą. W końcu w 1994 jedna tylko z wielu grup terrorystycznych na Bliskim Wschodzie sygnalizowała, iż przyjęła zgłoszenia kolejnych 50 osób gotowych zostać samobójcami. To też przypomina oczywiście te samobójcze loty japońskich pilotów na Pearl Harbor. To jest prowadzenie wojny bez braku jakiejkolwiek empatii, jeżeli chodzi o ludzi. Oczywiście wojna nie ma nigdy empatii, ale te samobójcze ataki to jest naprawdę coś, czego w sumie nie można tak szybko zlikwidować, bo ci ludzie są zdeterminowani po prostu zostawić życie za swoją ideologię. Ostatni wywiad izraelski przekazał Knesetowi raport, to jest Kneset jest parlamentem izraelskim, który mówi, że sam Hamas dysponuje setkami palestyńskich bojowników, którzy czekają, aby jeden po drugim umrzeć jako samobójcy. Nie wliczono w tę liczbę ochotników z innych islamskich grup terrorystycznych. Czy wobec tego przesadzamy mówiąc, jak powiedział Daniel, że Ismael jest dzikim człowiekiem? Czy zaczynamy widzieć jakiś związek pomiędzy Ismaelem a bestią, której rogi rozgrywają ludzi z nienawiścią i złością? Czy rozrywają ludzi z nienawiścią i złością? Ja bym na tym chciała skończyć, żeby nie było za długo. Następnym razem znowu piąta część 7c. Ale co ja bym chciała do tego powiedzieć? Oczywiście widzimy teraz w naszych czasach, że islam jest wszędzie. Islam jest w Europie, islam jest w Ameryce. Islam naprawdę rozszerza się bardzo szybko. I ja myślę, że ta ideologia tego wiecznego islamu jest jedną z najpotężniejszych problemów dzisiejszej polityki. Z jednej strony otwieranie granic dla tych ludzi, z drugiej strony i oczywiście przyjmowanie ile ludzi przez islamski, na przykład w Szwecji, ile ludzi przez przyjmowanie islamistów, czy w ogóle muzułmanów, ile ludzi przeszło już na islam oczywiście. To jest też bardzo ważny problem w tym wszystkim. Ja uważam, że nie powinniśmy pomimo tego osądzać, bowiem Bóg ma wszystko pod kontrolą i my wiemy dokładnie, że objawienie mówi, tak samo Daniel mówi, że w czasach ostatecznych nastaną naprawdę ciężkie dni. Nie tylko ciężkie dni w nowym globalnym systemie, który nam się tworzy, tylko ten problem mam z tym, czy ten globalny system, który się tworzy, w jaki sposób będzie miał kontakt z islamem, prawda? Teraz wielu papieży chcą tą ekumenę i ja myślę, że nawet w tej ekumenie islam nie będzie mógł się zintegrować. I tak samo religie, wszystkie inne religie, które są na świecie, chce islam po prostu pokonać. Dobra, to jest książka, którą czytam. Pomimo tego kochajmy ludzi, kochajmy, bo to wszystko to, co w tej książce piszę, to jest polityka. Kochajmy ludzi, kochajmy wszystkich tych, którzy chcą naprawdę źle, albo mówią o nas źle. No ja nie wiem co, jak czasami to czytam, to naprawdę mi wypiera dech z piersi, bo z jednej strony to są fakty, które są nam przedstawiane, z drugiej strony znam wiele osób, którzy są bardzo mili i bardzo uczciwi. Także zobaczymy. Bóg ma wszystko pod kontrolą. Trzymajcie się do następnego razu. Strażnica Serca. Shalom, shalom.